Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. W zeszły czwartek filmiku nie było, tak, przepraszam. Wspominałam w poniedziałku w Growboxie, że może się tak stać, że filmiku nie będzie, bo się po prostu słabo czuję. I czułam się na tyle źle, że uznałam, że trudno, <laughs> świat się nie zawali, jak w jeden czwartek do Was nie przyjdę. A głównie większość czwartku to tak naprawdę przespałam, tak było kiepsko. No ale dzisiaj przychodzę do Was z energią, może nie z jakąś super ekstra energią, bo dalej jest tak, wiecie, tak sobie, ale już jest zdecydowanie lepiej, więc przychodzę do Was z energią i z grażynowym tipem na tani, prosty palik do roślin. Przyciągnęłam pięć habazi, w których użyłam tego palika. Oczywiście wszystkie te roślinki sobie dokładnie zobaczymy, żebyście zobaczyli, jak to konkretnie wygląda. Przytaszczyłam też i palik, i doniczki, wszystko sobie zobaczymy, jak to wygląda na różnych doniczkach. Ja wiem, że Wy jeszcze pewnie nie wiecie, o co chodzi, ale to nic. Najpierw porozmawiajmy sobie o tym, do czego ten palik, w sensie do jakich roślin ten palik nam się przyda. Niestety do roślin dość krótkich. Jak widzicie, tutaj palik się kończy. On nie jest zbyt długi, ale jest bardzo użyteczny. Dlaczego? Dlatego, bo najczęściej jak mamy małą roślinkę, która jest jeszcze, wiecie, dość niewielka, jakby, no nie chcemy do niej wkładać dużego jakiegoś palika, nie wiem, czy palika kokosowego, czy jakiegoś ogromnego, a nie wiem, nie stać nas na przykład na te takie mm, paliki z druku trzy D, które się w siebie wkręca, albo nie wiem, nie podobają się Wam one i tak dalej. No nieważne, powodu jest mnóstwo, tak? Ale mamy małą roślinkę i najczęściej nie dajemy jej palika, bo albo wydaje się nam, że ona jest jeszcze za mała, albo wydaje nam się, że to będzie durno wyglądać. No i taki palik przychodzi nam z pomocą. On ma czterdzieści centymetrów, a tak naprawdę ma około czterdziestu trzech do czterdziestu czterech centymetrów. Da się go również przedłużyć troszeczkę, o tym też porozmawiamy. Więc jakby fajnie by było już takiej małej roślince coś dać, po to, żeby później mieć prościej, bo dzięki temu, że będziemy ją sobie łapać jakąś tam klamerką czy, spi- czy spineczką, spineczki też mam, też Wam pokażę, to kiedy zaczniemy sobie taką roślinkę łapać do takiego palika, ona już będzie prosta i potem my będziemy mieli prościej przymocować ją do jakiegoś większego palika. Drugi pomysł, jaki przychodzi mi na myśl, do czego można by było użyć tego palika, oczywiście w odniesieniu do roślin, to jest kiedy chcemy komuś coś ofiarować, tak? I to jest wszystko jedno, czy to będzie roślinka w hydroponice, czy w ziemi. Chcemy komuś dać małą roślinkę, chcemy, żeby to wyglądało jakoś tak, wiecie, ładnie, reprezentatywnie, a nie jakiś taki sflaczały habaś masz, nie? <laughs> sto lat, czy tam coś, albo wszystkiego dobrego, cokolwiek. To, to również możemy przymocować taką roślinkę właśnie do takiego palika. No wiadomo, że to nie jest na zawsze, prawda, bo ta roślinka temu komuś będzie rosnąć, ale przynajmniej początek będzie taki, wiecie, ładny, reprezentatywny. Można do tego też użyć jakichś właśnie fajnych spineczek, chociażby w kolorze, jakim ta dana osoba lubi, co też zrobi efekt.
Więc jakby no jest sporo zastosowań tego palika i wiecie, to nie jest takie totalnie bez sensu, że za krótki palik nie, szkoda marnować czasu. Wydaje mi się, że nie. Do tego pomysłu zainspirowała mnie Elżbieta. Żeby nie było, że jestem aż tak strasznie kreatywna, no to nie. Chociaż powiem Wam szczerze, że nie do końca, bo w gimnazjum, e, o Boże, ile to lat temu było? Nie, nie będę tego liczyć, nie chcę tego liczyć, jaka już jestem stara. <laughs> Biorąc pod uwagę oczywiście młodzież gimnazjalną. Um, no tak, dostałam dracenę Lucky Bambo. Nie znam jej prawdziwej nazwy, w sensie no nazwa potoczna jest Lucky Bambo i wszyscy, wszyscy wiedzą, o co chodzi, prawda? Dostałam taką dracenę, ona sobie rosła w butelce, bo tak ją wsadziłam, tak mi się podobało, po czym po jakimś czasie, po niecałym roku stwierdziłam, że zaraz, moment, tych korzeni jest tutaj tak dużo, ja już jej nie wyciągnę, więc wylałam wodę, no nie? <laughs> Wzięłam młotek, roztłukłam tą butlę i posadziłam tą roślinkę po prostu do um, ziemi, do ceramicznej doniczki. Um, no kilka lat później, już po liceum, tak, i tak dalej, przeprowadziłam się i ta dracena przeprowadzała się ze mną aż trzykrotnie, aż tak naprawdę trafiła tu, gdzie teraz jestem i tu już zostaję. Mm. No i zdarzyło się nie, niefartownie, bo ja coś niosłam i pamiętam, że zrzuciłam całą tą doniczkę. Ta doniczka w ogóle się potrzaskała, bo była ceramiczna. Tą roślinkę pamiętam jakoś coś zgniotło. Nawet nie pamiętam, powiem wam szczerze, ale już byłam tak zdenerwowana i tak zniesmaczona tym wszystkim, że tak naprawdę to wyrzuciłam, zamiast próbować ratować. Ale na tamten czas moja wiedza o roślinach była bardzo, bardzo niewielka. I do zabezpieczenia tej draceny, żeby ona się tak, wiecie, nie wyginała na boki, bo jednak była dość wybujała, bo o świetle ja wtedy jeszcze miałam mniejsze pojęcie niż teraz, jakby tego światła nie było. Użyłam patyczka, którego nawet użyłam tutaj i zaraz wam go pokażę. No i tutaj właśnie mamy pierwszego gagatka, to jest Philodendron Campo coś tam. Campo, zobaczcie, jaki śliczny listeczek się tutaj robi, jaki ładny, jaki opalony, nice, nice, nice. No i tak, tutaj właśnie jest patyczek, o którym zaraz powiem Wam więcej, powiem Wam dokładnie, czym on jest. I to jest właśnie patyczek, którego użyłam w gimnazjum tak naprawdę, więc ma on, y, załóżmy to, przynajmniej ponad piętnaście lat ten patyczek. Leżał przez ostatnie lata w piwnicy. Jak widzicie, wygląda on dobrze. W sensie, no nie, nie, nie zżółkł, ani nic takiego się dziwnego z nim nie wydarzyło. Co prawda on przez całą swoją egzystencję, jeżeli chodzi z rośliną, był wciśnięty w ziemię, więc nie mam części, która jest dość istotna, a na pewno dość fajna, bo stabilizująca. Dlatego wciśnięty został tak po prostu tutaj w lechuzę. No ale że jest to lechuza, to dobrze się to wszystko trzyma. Palik jest troszeczkę wygięty, czyli nie tak jak cała reszta, którą też za chwilę Wam pokażę. No ale działa to dobrze, tak? Tutaj kampo jest spięty spineczką. Zobaczcie, jakie fajne robi korzonki powietrzne, jest po prostu elegancko, no i dzięki temu wygląda on troszeczkę lepiej niż tak, gdyby był po prostu rzucony, bo już wiem, żeby po prostu leżał.
No dobra, Karola, ale przestań w końcu ględzić, przestań bleblać, pitu, pitu, powiedz w końcu, co to jest. Kochani, to jest nic innego jak... Tada! Patyczek od balona. Dosłownie, patyczek od balona. Wiecie, ile sto sztuk takiego czegoś kosztuje na Allegro? dwadzieścia pięć złotych. Więc mamy sto sztuk patyczków razem właśnie z takim tym trzymadełkiem do balona, gdzie tu się to tam wszystko jakoś śmiesznie zawija, no nieistotne. No i to działa, tak? Możemy to nawet przedłużyć, to też o tym porozmawiamy. No i to, ta podstawa bardzo fajnie działa do tego, żeby ją jakby wiecie, przysypać jakimś podłożem, tak? Keramzytem, lechuzą, co tam lubicie i to się po prostu bardzo fajnie trzyma, bardzo stabilnie. I samo w sobie jako to, o, oczywiście nie mieszczę tego w kadrze, o, to jako to jest też ze sobą całkiem stabilne. Oczywiście, no wiadomo, ten palik się troszeczkę wygina, więc on do krótkich, malutkich roślin jak najbardziej się sprawdzi. No do jakiejś małej monstery, która z założenia jest ciężką rośliną, raczej nie. Ale kaladium przytrzymuje bardzo fajnie, to też Wam pokażę. No, tak więc zagadka się rozwiązała. Jeżeli chodzi o palik, będziemy go właśnie y, wykonywać z tego, co już zostało wykonane. O, bardzo po polsku to teraz powiedziałam. No i tutaj mamy kolejną roślinkę, to jest filodendron burle, ale zwykły, tak? <laughs> Bez wariegacji, nie ma szans, on nigdy nie był w wariegacji, on zawsze był zielony. No to jest roślinka, która rośnie jak chce, ją będzie ciężko prowadzić po jakimś paliku, bo tak naprawdę pół taką, wiecie, garścią będzie trzeba go łapać do, do palika, bo on po prostu wyrasta sam z siebie, czy go tniesz, czy go nie tniesz, on rośnie bardzo dziwnie, bardzo dziwnie, bardzo gęsto i tak dalej, ale mimo wszystko z tym palikiem nie wygląda to tak durnie. Widzę, że palik mi się lekko przechylił. O, nie wiem, czy to widać, na pewno to widzicie. Jest on lekko przechylony, był prościutko, więc zakładam, że korzenie burla trochę wypychają w takim razie ten palik, no ale tak czy siak nie wygląda to na razie ym, źle, <laughs> jakkolwiek to y, można nazwać. No będę sobie go właśnie testować tutaj na burlu, jakoś go będę podczepiać. Na razie nie ma jak, bo to jest burle, którego ja y, pocięłam, ukorzeniłam i tak dalej i stwierdziłam, a dobra, to już cię po prostu posadzę i tyle, więc na razie jeszcze nie jest przyłapany, bo tak nie do końca jest jeszcze jak go złapać. No ale możecie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądać, kiedy tutaj po prostu tego będzie gęściej. Zresztą za jakiś czas mogę Wam pokazać, jak to wygląda z tymi roślinkami. No na razie wygląda to tak, więc teraz zobaczmy kolejną roślinkę. No i tutaj mamy filodendrona, którego nazwę wiecznie zapominam, o, ale jego listki wyglądają właśnie tak. Oczywiście są brudne, <laughs> co u mnie jest normą i standardem, ale kształt przypomina właśnie coś takiego Nie ma on włosków na, na tym tym, także jak zawsze nie pamiętam, co to jest za roślinka. I tutaj jak widzicie jest ona właśnie złapana taką spineczką, ważką. To jest coś uroczego i przepięknego. Nie dość, że to jest ważka, więc to jest piękne same w sobie i jeszcze jest fioletowa. Ja uwielbiam po prostu. Dostałam je od Alicji, więc niewiele więcej Wam o nich powiem. Domyślam się, że są z jakiegoś AliExpress albo z jakiegoś Shopee, no bo to jakby oni lubią takie gadżety robić, więc domyślam się, że to jest właśnie tam. Szczerze mówiąc, poszukam ich. Pogooglam sobie jakąś taką spinkę ważka, wpiszę czy coś, bo one są świetne, one są świetne. Do takich malutkich, cieniutkich, tutaj widzicie, o łodyżek i tak dalej, idealna sprawa i są po prostu cudowne. Bardzo fajnie to wygląda. No ale tak, no niestety ta roślinka też rośnie trochę tak, jakby chciała, bo jak widzicie tutaj mamy pęd, który jest mocno wygięty, no nie jestem w stanie nic z nim zrobić, bo on jest po prostu wygięty. Mm, tutaj też nie bardzo było jak złapać, więc co za co złapałam, żeby jakoś on szedł w końcu do góry, to złapałam po prostu za łodyżki, ale liściowe, a nie za po prostu łodygę. On jest tak strasznie powykręcany, że no lipa, tak? A dlaczego jest powykręcany? No dlatego, że wcześniej rósł bez palika, znaczy on miał tylko ten taki patyczek storczykowy, jakby rósł dość brzydko, tak? Więc jakby zakładam, że chociażby dzięki takiemu palikowi, który ma czterdzieści trzy centymetry właśnie razem z tym mm, klipsem na dole, takim tym trzymadełkiem do balona, no to będziemy sobie te roślinki prostować i na przyszłość nie będzie takiego problemu, jaki mam teraz ja, dlatego ta roślinka wygląda tak, jak wygląda. No i teraz zostało nam obejrzeć dwa kaladia, a tak naprawdę półtorej, bo jedno z nich ma się bardzo źle i, i zdycha. No najciekawiej to chyba właśnie wygląda od góry. Złapałam kaladium właśnie Alexa, przy okazji przesadziłam, bo od roku w ogóle nie zaglądałam do tej doniczki. Tak jak w zeszłym roku w lipcu nabyłam ją i nagraliśmy filmik, razem ją posadziliśmy, tak od tamtej pory ja w doniczce nie grzebałam, bo nie było po co. No i stwierdziłam, że jak ty mi się tak, Alekso kochana, rozłazisz na boki, to ja dam ci ten palik i złapię cię spineczką i sobie stój w końcu w pionie i nie rozłaź mi się na boki i wygląda to dobrze. Natomiast tutaj obok mamy e, Hilo Beauty, czy jakoś tak, włazi na niego przędziorek. To jest jedyne kaladium, na które włazi mi przędziorek, więc jakoś tak już od razu odczuwam, że to tak nie do końca jest jakby kaladium, tylko coś bliżej w stylu ksantosomy, której po prostu nienawidzę. No i tak, i poza tym, że włazi na niego przędziorek, to on bardzo szybko zjada mi liście. Więc dokarmiam go trochę mocniej, na chwilę to pomaga, a potem on znowu zżera liście, więc nie mogę się z nim dogadać. Ale on również dostał właśnie ten palik. Przy okazji też po raz już kolejny w jego egzystencji tutaj razem ze mną sprawdziłam mu korzenie. One są piękne, białe, jest ich dużo. Nie rozumiem, nie rozumiem i skąd ten przędziorek. No tutaj jak się, o, poprzyglądacie, widać ugryzienia i tak dalej. On był myty dwa dni temu.
Tak, no, wygląda to tak, jak wygląda. A teraz pozwólcie, że trochę Was tutaj o, opuszczę, żeby pokazać Wam, jak to wygląda od dołu, bo w kadrze to nie będzie szans tego mm, zmieścić. A tak, tam jest pudełko w razie co ze świnką Pepą, to jest nieistotne, ukorzeniam tam po prostu mm, Monsterę Variegatę. Swoją drogą y, po raz kolejny od właśnie mm, Adrianny. <laughs> Mój Boże, powiem Wam szczerze, że taki mam mętlik głowy po tej chorobie, że słów mi brak. Oczywiście od Adrianny dostałam po raz kolejny Monsterę Variegatę, bo tamtą zabiłam, ale nie chcę o tym dzisiaj z Wami rozmawiać, bo jakby myślę o tym i po prostu gotuję się w sobie, a nie chcę. No więc jak widzicie, tak to wygląda. Trochę durnowato. Ja wiem, trochę durnowato, no ale skoro te kaladium i tak rośnie do góry i te liście, wiecie, potem w zasadzie tak dziwnie zwisają, co też nie wygląda zbyt dobrze, to jakby patrząc od góry wygląda to całkiem spoko, nie trzeba wcale na to patrzeć od dołu, dlatego ja zasłaniam, nie widzę tak do końca tego, tak? <laughs> I wtedy jest dobrze. Użyłam tutaj oczywiście innej spineczki, zaraz Wam pokażę, co to za spineczka. O, no i tak, bliżej sobie możemy w takim razie zobaczyć tą ważkę. Ta ważka wygląda tak, jest jak widzicie bardzo malutka, jeżeli chodzi tutaj o złapanie, ale to fajnie, bo do małych łodyżek nadaje się ona idealnie, no śliczny kolor. Domyślam się, że skoro jest fioletowy, to pewnie są jakieś inne niebieskie, zielone, żółte, różowe i tak dalej, bo czemu nie, bo skoro jest fioletowa, to zapewne inne kolory też będą. No i tutaj mam taką spineczkę bardzo taką basicową, zwykłą, brązową, nic fajnego, ale o szerokim, jak widzicie tutaj, złapaniu. Ja je uwielbiam do hoi i kupuję je w Pepco w takim czteropaku za, nie wiem, trzy złote, cztery złote, nie mam pojęcia, bladego i zielonego, ale to jest po prostu jakaś taka randomowa spineczka z, z Pepco, która ma no naprawdę całkiem spory, spore objęcie, więc jak najbardziej na przykład do złapania dużej ilości liści kaladium nadaje się to idealnie, albo do złapania kilkunastu już wiecie, obkrężonych pędów hoi też się to nadaje po prostu idealnie. No, więc takie coś. No dobra, kochani, a teraz porozmawiajmy w takim razie troszeczkę o praktyce, jak tego użyć i tak dalej, bo przecież doniczki są różne i tak dalej, a przecież wiadomo, że nie użyjecie do tego takiej ogromnej donicy, no bo nie miałoby to sensu, chociaż w zasadzie czemu nie? Jakby w taką ogromną doniczkę, jakąś, nie wiem, piętnastkę włożyć takie ze dwa patyczki, to też by mogło ciekawie wyglądać. No ale dobra, porozmawiajmy o takich, wiecie, mniejszych doniczkach. To są chyba dwunastki i tak dalej. No i jak tego użyć, tak? No jak widzicie, porozmawiajmy o podstawie, o tym trzymadełku do balona. No to ma tutaj dziurkę, spoko, tu ma jakieś takie wycięcie, spoko, tu kolejne wycięcie, no jakby dalej nic. Więc to, co robię ja, to po prostu dziurkuję to sobie dodatkowo jeszcze mm, lutownicą. Jak widzicie, to jest też fajne, zaowlone.
Mój chrapiący pies, mój Boże, no... Jeszcze coś tam podchrapujesz, dziewczyno, daj mi nagrać filmik. No najlepsze chrapanie jest wtedy, kiedy ja coś konkretnego robię, nie? Nie wiem, rozmawiam z kimś, nagrywam, to wtedy najlepiej jest pochrapać. No ale dobra, wracając. Jak widzicie, lutownica fa- fajnie robi, <laughs> bo robi zaowlone, tak? To jest bardzo delikatne, w żaden sposób nie uszkodzi. No i po co to robię? Po to, bo sposób, w jaki ja używam tego w doniczce, chciałabym, żeby był na pewno bezpieczny dla rośliny i żeby ta roślina, wiecie, miała możliwość gdzieś tutaj skądś, gdzieś wleść, wyjść i tak dalej. No a dziurki i tak są spoko, chociażby do tego, żeby przechodziła przez nie wilgoć, powietrze czy cokolwiek, więc ja robię dziurki i w zasadzie polecałabym robić w tym dziurki, bo jak przyłożymy sobie jedno do drugiego, drugie zgubiłam, a nie jest tutaj. No to jak widzicie, no to naprawdę jest gładkie, tak? I tędy nic nie przejdzie, ani wilgoć, ani woda, ani wiecie, ani powietrze pewnie też tą stroną za bardzo nie przejdzie, ani same korzonki, więc jakby no, no nie wiem, jak chcecie. Ja robię dziurki, bo wydaje mi się, że tak będzie lepiej. No i tak, przytaszczyłam dwie różne doniczki. Jak widzicie, ta ma spód ym, z takich paseczków składających się. To jest doniczka, którą najbardziej nienawidzę. Nie lubię ich, ale jeżeli nie ma nic innego, ja potrzebuję kupić, no to trudno. <laughs> Trzeba, to trzeba. Najbardziej lubię te, szczerze mówiąc, bo mają bardzo fajne na dole dziurki. Co prawda lechuza przez to przeleci, ale wystarczy sobie trochę rzucić keramzytu na dno i dalej lecieć lechuzą i będzie dobrze. No i tak, jak widzicie, każda z nich ma inny spód. E, miałam gdzieś jeszcze doniczki, które miały płaski spód, ale nie wiem, albo je do czegoś wykorzystałam, albo gdzieś mi diabeł ogonem nakrył, dlatego używamy tutaj dzisiaj tylko dwóch doniczek. No i tak, zobaczcie. Jeżeli chodzi o tą doniczkę, która ma tą taką wypustkę, bo to jest taka, o, wypustka, jakbyśmy chcieli cytrynę sobie odcisnąć, no to całkiem spoko to tutaj wchodzi. O, zobaczcie, całkiem spoko na ten grzybek. Tak to właśnie wygląda. Okej, prawda? Oczywiście to się samo nie utrzyma. Ja to trzymam, ale chodzi mi o to, że po prostu to się bardzo fajnie mieści. A natomiast tutaj do tego grzybka takiego, o, można to też tutaj włożyć. Oj, co prawda, no ręce mi się trzęsą, robię to dość pokracznie. Ale też tutaj całkiem fajnie to wchodzi. O, zapomniałam wyłączyć odświeżacz powietrza. Widzicie, jak się przygotowałam do filmiku? <laughs> Super! Także dziwne dźwięki to odświeżacz powietrza. No, tak więc jak widzicie, tutaj też wchodzi to całkiem spoko na dno. Oczywiście też można sobie wrzucić jakieś podłoże, żeby jakby miało to jak wyciągać tą wilgoć, chociaż wydaje mi się, że kiedy to tutaj mm, przy użyciu keramzytu oczywiście, jeżeli tutaj to wsadzimy, to i tak to nie pociągnie, więc ewentualnie można by tam to było zostawić puste, ale Zmierzam do tego, jakiegokolwiek podłoża byście nie użyli, to i tak się spoko sprawdzi, prawda? Ja tutaj dodatkowo właśnie w tej doniczce, która ma ten paseczkowy spód, o ten właśnie paseczkowy dół, robię dodatkowe dziurki, bo ona mnie po prostu drażni i jakby liczę na to, że korzenie może trosze... No dom wariatów, no dwie minuty dosłownie i ona już chrapie. Jak żul! No nie mogę z tym zwierzątkiem. No i tak, <laughs> robię tutaj dziurki po bokach, bo nie zdzierżam właśnie tych dolnych i liczę na to, że przez to, że ja porobię tutaj właśnie po boku dziurki, to nie dość, że zwiększę wentylację, bo jakoś tak no słabo widzę te, te same takie kreseczki, jakoś tak mi to wygląda słabo. No i liczę również na to, że poza wentylacją może korzonki będą chciały mi trochę wyjść jakby, nie wiem, bardziej bokiem, a na pewno nie będą się pchać przez te malutkie szparki. Nie wiem, nie wiem co to za, kto tą doniczkę wymyślił, dla mnie jest ona bez sensu. No i tak, niestety nie mam żadnej roślinki, którą moglibyśmy razem posadzić, więc będziemy sobie rozmawiać mocno na sucho. Tak naprawdę w jaki sposób można tutaj zasypać taką roślinkę. No ja wiem, że to jest trochę beznadziejne, ale jakby mo- może coś Wam podpowiem. Więc e, opcji mamy kilka. Możemy sobie przyłożyć taki palik na przykład do jakiejś tam doniczki, którą chcemy, zobaczyć, na jakiej to będzie wysokości. Możemy już od razu sobie na przykład roślinkę doczepić spineczkami albo ją po prostu przysypać i całość po prostu zacząć zasypywać, tak? Biorąc oczywiście pod uwagę, gdzie są doły waszej roślinki i gdzie wychodzą korzenie. Jak mamy roślinkę totalnie ukorzenioną w wodzie, czyli już przystosowaną do hydroponiki, no to jak wiadomo nie trzeba się za bardzo przejmować i zastanawiać, gdzie te korzenie będą i jak dużo ich będzie na dole, bo one i tak na dole mogą być, tak? No bo są przystosowane już do wody. No jedynie na co trzeba zwrócić uwagę, to na podstawę, na podstawę po prostu rośliny, gdzie ona jest, żeby nie stała wiecznie w wilgoci i gotowe, prawda? A z drugiej strony możemy sobie też tutaj o, przyłożyć, jeżeli mamy tylko takie doniczki, to możemy sobie tutaj przyłożyć troszeczkę, to na przykład zasypać od dołu, prawda? Oczywiście trzymając drugą ręką ten palik, bo to się samo niestety nie utrzyma, ale kiedy już na dole mamy wrzucone trochę po prostu jakiegoś tam podłoża, które lubicie, z którego korzystacie, które się Wam sprawdza, to możemy sobie w końcu przyłożyć taką roślinkę i zasypać jakby dalej, prawda? I to też się trzymać będzie, bo jak widzicie, samo z siebie się nie trzyma. Więc jak widzicie, są dwie, wydawałoby się to beznadziejne doniczki, bo niby jak użyć czegoś właśnie takiego w takiej czy takiej doniczce, ale jak widzicie, da się, szczególnie że autentycznie mm, ja tutaj te doniczki też takie mam, tak, tutaj czy tutaj i tam z tyłu są kalladia, one też są w którejś z tych dwóch doniczek, domyślam się, że na pewno w różnych, bo te przez długi czas zniknęły, więc większość doniczek miałam właśnie tych, więc jakby no da się tego użyć, prawda? No i teraz chciałabym jeszcze z Wami porozmawiać na temat przedłużenia tego palika, tylko jeszcze muszę obmyśleć, jak to Wam pokazać.
Możemy sobie taki palik w prosty sposób przedłużyć, ale tak naprawdę nie o całą długość kolejnego palika. No i na początek, jak ja to zrobiłam? Zobaczcie, tutaj jak widzicie, może ja to wyciągnę? Uda się? Oczywiście strasznie tracę ostrość, bo to jest zbyt małe. Jak widzicie, przecięłam jeden z takich właśnie palików, zwinęłam to tutaj palcami, ile się dało i wykonałam to sama, więc to jest banalnie proste, jestem atechniczna, więc to jest naprawdę wybitnie proste, nożyczkami przecięłam i tutaj zwinęłam mocno palcami, tu sobie paznokciem, pazurem przytrzymałam, o, i wcisnęłam do środka, spoko to weszło. Spoko to tutaj weszło. No niestety to, czego nie mogę Wam pokazać, to tego, że to tutaj... O, a może? Dobra, to umówmy się. Ja tutaj trzymam w tym zgięciu. O, i zobaczcie, tutaj już na samym końcu jest to mocno giętkie. Roślina może już być na tym mocno niestabilna, no bo to już jest po prostu zbyt giętkie. Ale jak tak sobie patrzę, gdyby to przepołowić tutaj na przykład w połowie, ten palik, prawda, czyli czterdzieści centymetrów na pół, zyskalibyśmy dodatkowe dwadzieścia centymetrów, które spoko by się trzymało. Tak jeszcze wiecie, bez takiego totalnego mm, gibania się, które mogłoby być niebezpieczne dla waszej roślinki. Więc tak naprawdę, czy potrzebujemy czterdziestu, to trzyma się to spoko, czy ewentualnie jakbyśmy potrzebowali sześćdziesięciu, bo jesteśmy na przykład leniwi i nie chce nam się przesadzać roślinki, ale prościej by nam było przeciąć po prostu jeden patyczek i wsadzić w drugi i uzyskać kolejne dodatkowe dwadzieścia centymetrów, to też się to po prostu sprawdzi. No czy to nie jest tip typowo grażynowy? No jest. Uwielbiam takie rozwiązania, które są mega tanie, które można wykorzystywać, wykorzystywać, wykorzystywać na różne sposoby i wiecie, jakby przez dłuższy czas, a nie, że po kilku użyciach to już się nie będzie nadawać do użytku, no chyba że nie wiem, wygniemy sobie taką rurkę, no to faktycznie już słabo. No ale generalnie cały zamysł tego podoba mi się strasznie, mimo tego, że to jest tylko czterdzieści bądź tam sześćdziesiąt centymetrów, chociaż wiecie, te sześćdziesiąt centymetrów to jest takie moja teoria, tak mi się wydaje, <laughs> może się okazać, że nawet i osiemdziesiąt da radę, chociaż no to jest bardzo giętkie przy osiemdziesięciu, więc nie wydaje mi się. No ale takie czterdzieści czy sześćdziesiąt centymetrów to już robi robotę, szczególnie, że to wychodzi śmieszna cena, bo ja za sto takich rurek i za sto takich trzymadełek zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych na Allegro. Niestety u tego Allegrowicza nie byłam w stanie nic, nic więcej sobie dobrać, bo on tam miał same gadżety typu urodziny, nawet chyba stypa tam była, ale wiecie, jakiś wieczór panieński, kawalerski, wesele, jakaś komunia i tak dalej, chrzciny, typowo takie jakieś imprezowe klimaty, balony, przebrania, makijaże i tak dalej, więc nic nie byłam w stanie tam sobie dobrać, więc niestety mm, opcja smart w grę nie wchodziła.
Mm. Zostawię Wam oczywiście link do tego konkretnego sprzedawcy, od którego kupiłam, no bo wysłał mi to, co wysłał, no nie? Więc jest godny polecenia, bo zamówiłam sto takich palików z tymi trzy, trzymadełkami, tak? Te, te patyczki do balonów i to dostałam, więc jakby zostawię Wam do niego link, ale tak naprawdę warto sobie może przejrzeć to Allegro i ewentualnie poszukać czegoś z opcją Smart, żeby już zostać totalnie w klimacie Grażyny i nie płacić za, za przesyłkę, no nie? Skoro ma się Smarta. Coś czuję, że ten filmik trochę brzmi jak zakupy Telemango, jak, zachwa- jak zachwalanie byle gówna, ale powiem Wam szczerze, że ja jestem zajarana tym pomysłem, no to, to działa, tak? To działa. I, i podoba mi się sam zamysł tego cosia, co, co, co trzyma te balony, bo jakby to robi podstawę, tak? Ja tutaj w tym kampo, o w tym tu, mam włożony po prostu sam ten patyczek, bo już nie miałam tego, tego cosia, no po tylu latach, piętnastu czy tam siedemnastu, dokładnie to Wam nie powiem, bo nie pamiętam, która to była klasa gimnazjum i tak dalej. Czy to może nawet jeszcze było przed gimnazjum? Nie pamiętam. Pamiętam, że dostałam balona i pamiętam nawet, co to był za balon. To była myszka Miki. Ja to pamiętam, bo ja uwielbiam myszkę Miki, to był balon myszki Miki. Nie pamiętam, od kogo dostałam, ale pamiętam ten balon, bardzo długo on ze mną był. Po czym został y, patyczek sam i wydaje mi się, że po prostu balonik poszedł razem z tym, właśnie z tym grzybkiem. Ale y, do czego zmierzam? Do tego, że tutaj, jak jest to, właśnie bez tego, bez tej dolnej przypinki, no to, to, to jest takie trochę gibie, gibające się, mimo że jest lechuza, no ale dlatego, że jest lechuza, to sam ten patyczek da radę. Natomiast tak jak patrzę sobie tutaj na te roślinki, które mają to, to na spodzie, to ten patyczek tak się nie rusza, więc to jest naprawdę bardzo fajna podstawa tego paliku i będzie się to dobrze trzymać. Więc tele zakupy, telemango, Grażyna poleca, kupcie sobie patyczki do balonów i to się super sprawdzi. Mam nadzieję, że filmik był przyjemny. <laughs> Pewnie trochę głupkowaty, bo po chorobie tak mi się wydaje, że wszystko, co ja mówię, jest dość głupkowate. No ale mam nadzieję, że był przyjemny, może trochę zabawny, może trochę inspirujący, może wy na coś wpadniecie, bo przecież jest mnóstwo różnych rzeczy z plastiku, które można by było w jakiś sposób wykorzystać. No Elżbieta przypomniała mi właśnie o tym, tak? I bez Elżbiety bym sobie zupełnie o tym nie przypomniała. Trzeba było przegrzebać trochę piwnicę, żeby w ogóle znaleźć ten patyczek <laughs> i tak dalej i w ogóle go chcieć użyć, tak? Więc jakby no ja lubię takie pomysły. To jest proste, to jest tanie, można to wykorzystać, więc jakby dlaczego nie? No po prostu moja wewnętrzna Grażyna się cieszy. Wydałam trochę ponad trzy dyszki, mam teraz sto patyczków, sto trzymadełek do, do, do balona i mogę sobie wkładać gdzie chcę. No po prostu elegancko. Dobra, koniec tego pitu pitu, bo już czuję, że płynę <laughs> i zaczynam gadać pierdoły, jeszcze większe niż zazwyczaj, więc życzę Wam udanego i sympatycznego weekendu, mam nadzieję, że jeszcze słonecznego i cieplutkiego i do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. Pa!